Ahmati, can you tell me what we have here?
This is lassi.
In Pakistan, it's legal to driving with three people. Gumę złapaliśmy. Trzeba wymienić teraz. Ten ziomek jest mistrzem w zjeżdżaniu slalomem na... Show. Jeśli szukasz sposobu na podróże bez znajomości języka, to wiedz, że ta koszulka, którą mam właśnie na sobie, po prostu działa. Wystarczy pokazywać palcem na obrazki i w ten oto prosty sposób można się dogadać w każdym zakątku ziemi. No i zobaczcie, co tutaj jest. Rządowy program, który został stworzony ku temu, żeby przeciwdziałać narkotykom. Jak nie ma roboty, to się człowiek psuje. Chłopaki tutaj pchają auto, bo coś nie odpaliło. Może alternator nie ruszył, prawdopodobnie nie ładuje. No i będą pchać, zaraz może im pomożemy. Słuchajcie, teraz wejdziemy do tradycyjnego domu tutaj w Hunza. Merim. Ziomka poznałem na ulicy. Siemanko. Tutaj młody. Zobaczcie. Drewniana konstrukcja. Hello bro.
Hello. Hey, welcome.
Nice to meet you. Can you tell me about this architecture? It's like...
Well, basically this particular portion is called vulture nest. Vulture nest because like we have a lot of earthquakes over here in Hunza, at Hunza. So what this design helps to earth-proof this space. And basically you see these lines. If earthquake is in this direction, this beam will help the home protect the construction actually.
Yeah. Protect the construction.
And if the earthquake is in this direction, this will support the this will protect the home basically.
Okej.
And
Widzicie tych dwóch ziomków, którzy tam idą na dole? Poznałem ich, łapiąc tutaj stopa i okazało się, że ziomeczek robi filmy. Zaprosił mnie na herbatę i pogadaliśmy sobie, pokazał mi, jak wygląda dom, że dom jest zbudowany w specjalnej, jak to się powiedzieć, konstrukcji, żeby zabezpieczyć trzęsienia ziemi. No i teraz ja sobie dalej łapię, a oni wrócili do domu. A jeszcze stojąc tutaj, no to zauważyłem dość ciekawą rzecz. Zobaczcie, w Hunza, Women Police Station Hunza, czyli stacja policyjna <laughs> W Hunza, w której dominują kobiety. No a ja stoję dalej, łapię. Jak nie złapię, to pójdę spać do nich. To są chłopaki, którzy zabrali mnie na stopę. What is this?
This is chapshu.
What is inside?
Inside meat, onion, some chili salt, Tomato also.
Tomato also? But
little bit tomato.
Chapcharo in different parts is different.
Different.
Like przepyszna. Nie jest ostre. Taka, powiedziałbym, bułka z czymś, ale pycha. The brother, how old are you?
कितना उम्र है तुम्हारा बताओ? तुम्हारा उम्र कितना है? 10 साल, 13 साल, 13 साल, 13 year old.
13 years old. And he come here to work. He's from Peshawar.
तुम पेशावर का है? Parachinar. Parachinar.
Is near.
Is Peshawar, in Peshawar, KPK.
KPK. How long you working here?
कितना टाइम से यहाँ काम कर रहे हो?
4 हफ्तों को 4 महीने।
Along 4 months.
4 months.
4 months.
4 months. And how many hour per day he working?
कितना टाइम यहाँ काम करते हो? मतलब कितने घंटे दिन में?
इधर बस सुबह लेके शाम तक 8-10 बजे।
Maximum 16 hours to 8, 12 to 16 hours.
16. And he managed here everything.
Everything, everything.
So if this young man working here and I will working here and we make the same work, like manage here, cleaning, takes, so we have the same salary.
Everything. Yeah, same salary.
It's like the same line.
No different. No different.
Not it's like somebody more.
Up, no.
So this young man.
It's on man. His work depends on his work for their salary. Depends on his work. If he works more than you, then he gives more than salary than you.
So 1 month when he working 10 hours every day, he have like 20,000?
10 hours in a day, approximately 20 to 25,000 he gave.
10 hours in the day. It's good salary for this work?
In this area, this is too much.
Too much.
Enough, enough.
Enough.
In this area, northern city, this area 25,000 is enough for man.
In the city it's more expensive.
City is expensive than this area.
This area is cheaper than city south, and the north is in this area compares to north. North is cheaper than this area.
Really?
Yeah.
But how much cost 1 kg of the beef?
1 kg of beef is 450, and the chicken is 650.
450. 650.
650 in north.
But beef is better.
Better than chicken, good quality.
Good quality, of course. Yeah. Good for body.
Beef is cheaper than chicken in north.
Yeah.
In here also beef is cheaper than chicken, because chicken these guys came from outside the city. That's why transportation, other allowances, charges. That's why chicken is expensive.
Ah, you are here. Zobaczcie. But you are on holiday.
Yes.
Holiday. Working. After he go to school.
Yes, yes.
Trzeba umyć naczynia, nałożyć jedzonko. Różne rzeczy tutaj mają. Proszę, tutaj ciaj. Zobaczcie, młody tutaj ogarnia. A wszystko przez koronawirusa, bo nie mają dostępu do szkoły, szkoły są zamknięte. No i młody pracuje. Guys, so what we have here, first maybe you can describe, is rice,
It is, we say vegetables, and it
Vegetables.
but in Urdu,
is Urdu and in Salan or in Burjaski Hoi.
Salan.
This is dal in Urdu or English, you know,
bean and lentils.
or
Balai.
Burjaski balai.
Valley. Okay. And this is roti?
It is in Urdu it is roti. In Burjaski it is khamali.
Hameli.
Yes.
So this is traditional food here.
Yes.
I like, but carrot is not popular.
<laughs> We used to eat it were ordinary with our just we are having dinner, and we used to eat it as a salad.
To be honest, first time I see in Pakistani home salad and carrot. I enjoy so much. W gościnie u kumpla, którego Złapałem, prawdę mówiąc, na stopa na ulicy, ponieważ krzyknąłem do niego, czy mogę z tobą podjechać na motorku do miasta, do centrum. No i on się zatrzymał, odwrócił, a jak jechaliśmy już na motorku, to się dogadaliśmy tak, że mam u niego nocleg. No i to jest właśnie gościnność, taka prawdziwa gościnność i otwartość w Pakistanie. I to jest piękne.
Yes.
Ahmati, can you tell me what we have here?
This is lassi, and we used to make it from milk, and we used to extract butter from it.
Okay. This is good for body?
Yes, it's good and it's strong.
Okay. Strong.
Yes.
Do you like lassi?
Yes.
Spróbujmy. It's so fresh. Z chłopakami teraz jedziemy. What the name of the valley? Valley, where we go? Nantar? Najgorzej jak to jest z przodu. Rain? Myślałem, że ziomek na mnie napluł, ale deszcz pada na szczęście. Najgorzej jak się siedzi z tyłu, a ktoś mówi z przodu i tak ślina leci, nie? Proszę bardzo. I ktoś mi powie, że we trzech się nie da zmieścić. Proszę bardzo, kumpel, kierownik.
Hello.
I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone. I'm alone.
In Pakistan, it's legal to driving with three people.
It's not legal, but
We do this.
yes, we do this. <laughs>
A lot of people do this.
A lot of people do this because administration in Pakistan is not that much active to stop us.
Yeah. But
Meanwhile, people from doing, yes, maximum to do.
maximum two people. Maksymalnie dwie osoby, a trzy osoby nie można, ale i tak można. Ale poleciał. Parkujemy motor i dalej idziemy z buta. U ziomeczka postawimy. Dobra. To dalej z buta. Do doliny.
And it was hard to hitchhike here?
No.
No, it was very easy, yeah?
Yeah.
Oh,
We just get a lift in a couple of minutes. And Just we parked our bikes at my cousin's home, and just we are on our way towards Naltar.
It's good also. Continue. Yeah. Kontynuujemy. Tutaj, żeby nosa nie pobić. O, chłopaki usiedli. Ale trzęsie jak. Kurde. Patrzcie, jaka kałuża. Pam, pam, pam. Uwaga, uwaga, śledzie, z drogi śledzie. Kierownik jedzie. O, lodziki. The ice cream. O. O. Jizakala. Thank you. Thank you. Jizakala. Chłopaki przewodzą. Guys, we need to walk a little bit.
Oh my God.
<laughs> No water.
No water. What to say?
No woman.
Just in between <laughs> harsh mountains.
Zobaczcie, jaka rwąca rzeka. Tutaj trzeba, żeby się na dolinę trzeba się wpisać. I teraz z kierownikiem <laughs> jedziemy dalej. Nie ma tutaj turystów za bardzo. Op.
You speak Spanish? Spanish.
Polish, Polish.
Polish, it's a different one.
Yes.
Polish and Spanish.
Totally different.
Totally different.
Totally.
Yeah.
Goodbye, thank you.
Bye.
Ale złapaliśmy takiego stopa. 2, 4, 6, z 8 osób. Nie. Już ekipa idzie. Halo, halo.
Kurczę, zobaczcie, jak oni tutaj rozwalili. Nie wiem, jak my przejedziemy. Salam alejkum. Kurde, chłopaki, tam się Madero. Ostro. Gruba akcja. Salam alejkum. <laughs> Opa. Wodę do układu chłodzącego trzeba dolać. O proszę, ze źródła, bo się silnik przegrzewa. A jak silnik się przegrzeje, to staniemy. Ale tutaj na takich trasach w górach tylko i wyłącznie starego typu jeepy. Nowego typu jeepy nie ma opcji. O, jeszcze fajeczki. Cygarko. Opa, ziomek nie mógł rzucić biegu, drugi wziął, przytrzymał. Teraz trzyma, żeby bieg nie zleciał. Zaraz przerzucą na dwójkę. I pójdziemy. Jak burza. Osobówką tutaj wjechał. Krówki, krówki. Opa. Gumę złapaliśmy. Trzeba wymienić teraz. Holender. Maszyna 72 rocznik. Zobaczcie. This is house?
This is a local, what do you say?
Salam alejkum.
Laborers used to live here.
Zobaczcie, w jakim miejscu ludzie mieszkają. No tak niedostępna miejscówka i dojeżdżasz tutaj do doliny i zobaczcie, jak to wygląda. Kumpel się wysikał, teraz spodnie poprawia. Czemu nie? Tutaj wystraszymy chłopaków. Opa.
Patrzcie, młody, zobaczcie, a młodzi, co ciągną młodzi? Idziemy zobaczyć, co mają młodzi w workach. I chłopaki, salam alejkum. Show. Show, show, show. Drzewo, drzewo. A, szyszki. Szyszki i kora, i kora.
Itora, itora.
I kora.
I kora.
Salam alejkum.
Salam alejkum.
Jaki maluszek. Mięsko niesie. Zobaczcie, tutaj hotel się buduje. Bo to jest w sumie kurort. To ma być kurort taki narciarski tutaj, taka mini Switzerland. Szwajcaria, mini taka Szwajcaria. Salam alejkum. Mini Szwajcaria i chcą to pewnie rozreklamować. Ale miejscowa. A zimno, olek, jak cholera. Dobra, chłopaki, szyszki na opał. Opał. O. Chłopaki, szyszki na opał. Dziadek tutaj nadzoruje. O. To się zmienia. Pytałem, czy pomóc, ale powiedzieli, że nie. Że sami ogarną. A to jest ciekawe. I will introduce you. Ten ziomek jest mistrzem w zjeżdżaniu slalomem na nartach z gór. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. No ale ziomek wykręca dobre czasy i był w Korei i w Iranie. Dobra, ale teraz ciśniemy. Takich ludzi się po drodze poznaje. Ja to się wciąż zastanawiam, czemu oni wybierają do mieszkania takie miejscówki, do których trzeba zapierdzielać, nie wiem, z kilka godzin. Zobaczcie, ziomek tutaj biznes robi, kumpel kumpla. Tutaj wyciąg, no w <laughs> tak odizolowanym miejscu wyciąg narciarski. No a też nie mogę zrozumieć, tam jest wioska. Jak oni tutaj sobie, wiecie, radzą, nie? Tak czy inaczej radzą sobie. Ale ja wciąż jestem pod dużym wrażeniem.
This is Pakistani Switzerland?
Yes.
<laughs> I like this name. Pakistani Switzerland. What do you want to prepare, guys?
We will prepare some noodles.
Noodles.
Yes.
Chinese noodles?
Not Chinese, local noodles.
<laughs> Ah, from Pakistan.
Instant noodles. Instant noodles.
Instant noodles. Yep. Jeszcze jeden ziomek. A kuchenka gazowa na paliwo. To jest niezły patent, tylko że z jednej strony bardzo ciężka, ale z drugiej strony jak się podróżuje motorkiem, no to jest spoko.
कौन से languages किए हुए आपने?
Dobra, jemy sobie.
Coding भाई करता है, coding मैं नहीं करता।
आप क्या करते हो?
मैं डिजिटल मार्केटिंग करता हूँ। मैं भी software.
Zobaczcie, zupka chińska się robi. Trzeba pomieszać. Good morning.
Good morning.
You have new friends.
Yes.
<laughs> So small. Guys, wake up. 6:30.
They already woke.
Zobaczcie, to jest ciekawe. Z tym oil on the bag.
This is oil.
Yeah. Kumpel tutaj frytki robi. A tam psiulki czekają na to, żeby im trochę coś tam zleciało. Jak to się mówi, z talerza. Ziomek teraz pompuje paliwo z Yamahy, żeby był
Nutella.
No,
biscuit है, biscuit से लगा के बहुत मजा
w tej gazowej, znaczy gazowej, no. To jest taka maszyna, która daje ogień.
हमारे पास भी
इनका मैं क्या करूं?
Oh, guys, it looks like gold.
ये पकड़।
So, brother, you can survive everywhere.
Yes, I used to cook. I am having interest in cooking.
Really? In home also?
I used to cook a lot.
Plecak spakowany. Chłopaki się pakują. Chłopaki jadą motorkiem. I will introduce you guys. So you are from Pakistan and you travel On motorbike.
On motorbike. Yeah.
Yamaha VBR
YBR.
YBR 125G.
G. Yeah. I like this motorbike. Really nice.
Chłopaki mają cały sprzęt, 35 kg sprzętu. Trzeba się pomału zbierać. Wiecie co, teraz sobie tak idę i zastanawiam się, co kieruje ludźmi, żeby mieszkać w takich miejscach jak to na wysokości 3200. Naltar, Dolina Naltar, nieopodal Gilgitu. To jest niesamowite. W ogóle droga tutaj to jest jedna wielka porażka. 20 km jedzie się tam, nie wiem, z półtorej godziny jeepem. No a z buta to wiadomo. Myślałem, że nie uda się złapać stopa, a jednak się udało podwózkę złapać. Nie wiem, jakim cudem, ale tak właśnie w życiu bywa. What's your name?
My name is Sadat.
Hadert.
Saad.
Sadert.
Yes.
Spotkałem Saderta i chłopaków.
From Islamabad.
I tak, i z Islamabadu chłopaki są.
This is Waqas, this is Mr. Faisal, and this is Mohammad Mohammad Umar.
Faisal Abbas.
Yeah. Zobaczcie, to autko tego kierowcy ma 1975.
1975.
Ma 45 lat i ile na liczniku, nie wiem, czy będzie widać? 309 tysięcy kilometrów przejechane przez 45 lat, zapewne po górach. Ale kondycja jaka, zobaczcie, jeszcze nawet radio gra i kierownik tak pracuje, tutaj wynajmuje jeepa i podwozi ludzi. O kurde. A chłopaki tutaj palą papieroski z dodatkiem. Opa. Ale idziemy. Proszę zobaczyć, jaka droga. Takie kamienie. Kurczę, ale maszyna. To też trzeba mieć umiejętności do prowadzenia takiego auta. Ale kurczę. I nerwy ze stali. To zawsze lubię. Jak Pakistańczycy jadą na wakacje, to muszą mieć fajne foty. <laughs> So, so nice people. Są miejsca na świecie takie, które autentycznie mnie szokują. I faktycznie tak jak tutaj jesteśmy, to jest jezioro siedmiu kolorów. I po prostu to, co tutaj się wyprawia, to musicie sami zobaczyć.
I think that I'm going to hide it.